Witajcie w magicznym świecie zaczarowanych opowieści.
Przygody małego odkrywcy, Aleksander na tropie skarbów. Część pierwsza. Zagubione marzenia. Pewnego dnia w malowniczej wiosce mieszkał mały chłopiec o imieniu Aleksander. Zawsze marzył o wielkich przygodach i ukrytych skarbach, które kryją się gdzieś daleko, poza horyzontem. Jego oczy błyszczały jak gwiazdy, gdy opowiadał o swoich planach odkrywania nieznanych zakątków świata. Pewnego ranka, gdy słońce malowało na niebie różowe pasy, Aleksander postanowił wyruszyć na swoją pierwszą wyprawę. Zabrał ze sobą skarpetkę pełną truskawek, swój wierny notes do rysowania oraz magiczną latarnię morską, którą dostał od dziadka. Dziadek mówił, że latarnia ta przyciągnie drogę do największego ze wszystkich skarbów. Podążając za wiatrem i zachodem słońca, Aleksander przemierzał gęsty las, przebywał krętymi ścieżkami i brodził przez strumienie. Z każdym krokiem serce mu mocniej biło, a oczy błyszczały jeszcze jaśniej. Ale mimo wielu starań, skarb pozostawał ukryty. Aleksander jednak nie tracił nadziei. Z każdym dniem nauki i każdym nowym miejscem odkrytym w swojej wiosce stawał się mądrzejszy i silniejszy. Część druga.
Jego marzenia.
Spotkanie z złotym skarbem. Pewnego dnia, kiedy słońce zaczynało chować się za horyzontem, Aleksander dotarł do tajemniczej jaskini. W jej wnętrzu, gdzie światło słabło, zobaczył coś, co wprawiło go w osłupienie. Był to złoty skarb. Złoty skarb okazał się być magicznym artefaktem, który obdarowywał swojego posiadacza mocą spełniania marzeń. Jednak zanim Aleksander mógł zabrać go ze sobą, złoty skarb postawił przed nim wyzwanie. Musiał przemierzyć trzy krainy, pokonać trudności i nauczyć się cennych lekcji, aby zasłużyć na to wyjątkowe dary. Nieustraszony mały poszukiwacz skarbów wyruszył w podróż. Przemierzał pustynie, góry i tajemnicze lasy, zdobywając doświadczenie i mądrość. Na swojej drodze spotykał różne postacie, które pomagały mu lub stawiały mu wyzwania. Ale z każdym kolejnym krokiem zbliżał się do spełnienia swojego największego marzenia. Marzeń. Po wielu miesiącach pełnych przygód Aleksander powrócił do jaskini, gdzie czekał na niego złoty skarb. Przez te wszystkie trudy stał się mądrzejszy i silniejszy. Kiedy spojrzał w lustro, zobaczył nie tylko poszukiwacza skarbów, ale także mądrego i dojrzałego mężczyznę. Złoty skarb, z uznaniem w oczach, obdarował Aleksandra swoimi darami. Stał się on zdolny spełniać swoje marzenia, ale zrozumiał, że prawdziwy skarb tkwił nie tylko w magicznych przedmiotach, ale również w samym procesie zdobywania doświadczenia i dzielenia się nim z innymi. Od tego czasu Aleksander stał się legendą w swojej wiosce. Opowiadał dzieciom o swoich przygodach, dzieląc się mądrością i inspirując ich do śmiałego marzenia. Jego historia była jak najjaśniejsza gwiazda na nocnym niebie, która prowadziła innych ku ich własnym skarbom.
I tak mały poszukiwacz skarbów o imieniu Aleksander odkrył najważniejszy ze wszystkich skarbów, skarb życia pełnego przygód, nauki i dzielenia się miłością z innymi.
Dziękujemy za wysłuchanie bajki. Zapraszamy do subskrybowania naszego kanału.